Witam, ja jestem Mientus, a ze mną jest...
Nieogarnięty Wacho kropka p l.
Dobrze, więc zaczynajmy.
Tak, to na początku niestety nudna część. O, węgiel zobaczyłem. Y, Trzeba zebrać trochę drzewa i <laughs> trochę zbić tych owiec.
Kłamiesz.
<laughs> No chyba ty.
Nie, dobra, zaczniemy od yy, wyrąbania trochę drzewa.
To zrąb tam inne, będzie szybciej.
Ok.
Na początek to najlepiej by się tak szesnaście przydało.
Mi wystarczy pięć.
Ja miałem bardziej hojniejsze drzewo.
To ja zrobię workbencha i wykopię ten węgiel.
Czekaj. Dobra, to ty rób workbencha, a ja trochę te owce pomęczę.
Zgwałcisz je.
Chodź, gnoju. <laughs> Sam sobie gwałcisz.
Je, panie kilo. Wykopię cobblestone.
No ja, ale ty, kurde. Ale ją za chwilę tego zbagowało. I patrz, nauczyłem się wymowy baga.
Hmm?
<laughs> Nauczyłem się wymawiać bug.
To dobrze, cieszę się. To może...
Wiem, cała Polska się łączyła ze mną w bólu.
<laughs> To wykopiemy ten węgiel, znaczy ja go wykopię i chyba idziemy szukać miejsca na bazę, nie?
O, glina, glinę znalazłem.
No glina bezużyteczna. No może tam do cegły, ale co tam.
No dobra, ale zebrać ją można, nie?
No tak.
Chociaż myślałem, że jak ja po- powiedziałem, że zebrać ją można, to ty zaraz tak chamsko kłamiesz.
No bo ty zawsze kłamiesz.
Tak, zwłaszcza jak się podpisuje na kartkówkach.
Tak. Ale węgiel.
Dobra, ja mam na razie dwie wełny.
Dobrze.
I powinni zrobić jakieś mięso z tych owiec, żeby było coś, coś przydatnego, a nie tylko wełna.
Nie ma to jak mięsko z owiec, nie no. Super pomysł.
A w... nie, to się chyba jagnięcina nazywa bodajże. A nie jestem pewny.
No ja tam się nie znam też. Dobra, mamy węgiel.
Czekaj, to zrób cztery pochodnie po dwie.
Dobra, zrobię więcej.
Nie wiem jak ty, ale ja mam... Nie wiem jak ty, ale mam pierwszy level.
A ja mam zero. Zerowy poziom mam. Mamy dwadzieścia pochodni, to będzie po dziesięć.
Dobra, teraz... Okej.
Zrobić ci narzędzia?
O, tam mamy fajny płaski teren, może tam pójdziemy.
Ej, zrobić ci narzędzia?
Może wioska będzie. Co?
Chcesz narzędzia?
A możesz zrobić.
Zrobię nam po kilofie i siekierze. Siekierze.
Proszę.
Dobrze.
Mam, na, mam tylko cztery wełny. Jeszcze dwie, a są akurat.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Nie ma jak kupić ręk.
O tam.
E, tutaj, odwróć się.
No widzę, widzę. Łapaj.
Czekaj, trzymaj na razie, bo ja jakoś nie mogę trafić.
Ej, dobra to. Czekaj, ja ją zadźgam. Mam, ha, łap. Łap, ej.
Czekaj, owce bije.
Jezu.
Kurde, a miałem jakiegoś zeza.
Ty zawsze masz zeza. Łap.
Czekaj już. Zadźgam ją, zadźgam ją drewnem. Drzazgę jej wsadzę.
Dobra, to będzie leżeć pod drzewem. Jeszcze trochę drewno pożyć.
Co ty sikasz tym? Kilofem?
Oczywiście. I ten.
Zabrać, zbić jeszcze jedną owcę, czy nie?
Nie, już nie trzeba. To tam masz, leży ci to.
Dobra, pod jakim drzewem? O.
Chodź, szukamy miejsca, jakie, jakiegoś miejsca znajdziemy.
Od razu lepiej. Ale chodź na chwilę.
Jakieś miejsce znajdziemy, znaczy się. Ile?
Nie, to tam jest tego trzcina, to ją zbiorę.
O, dawaj tam, bo tam jest łąka.
Ale tam mamy dużo fajnego płaskiego. Tam jest fajny płaski teren.
O, wioska, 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 wioska.
No mówię, że tam będzie wioska.
Ale tam jest wioska.
Czekaj, ja se... A faktycznie. <laughs> Mi się jeszcze teren nie wyrenderował.
O, będzie tam zboże.
O, idziemy tego, zobacz. No i dziwnych ludzi zobaczymy. I tu jest glina, ale mniejsza. Dobra, mieszkamy na wiosce.
O, jest, facio, facio jakiś.
O, jaki spaślak. Ile owiec, Jezu.
Na razie zamieszkamy w wiosce, potem znajdziemy sobie miejsce.
Wygonimy, jakie, wygonimy jakiegoś z tego żużla z chaty i będzie dobrze.
No. Nie zabijaj, ej.
Albo mi się wydaje...
Wacho, nie, nie zabijaj wszystkich zwierząt, bo trzeba będzie hodowlę zrobić.
Wiem, wiem. O. Czekaj.
A ja sobie zbiorę...
No wydłuż.
O, to, to, to.
To pozbieraj. Te ścieżki im z dirtu trochę nie wy... Znaczy, Boże, z gravelu nie wyszły.
Tak.
Dobra, robię wjazd na chatę, nie? O, chata z workbenchem.
<laughs>
Dobra, Seba, ja mam chatę, nie?
Ok. Ale to tylko tak na jedną noc zamieszkamy, potem znajdziemy.
Zobacz. Seba, zobacz na chwilę w jedno okno.
<laughs>
Ty czekaj, daj mi zboże, bo mi się już życie... Znaczy... O, zombiego słyszałem.
Ła.
Dobra, aż ty hojny, aż cztery dałeś.
No ba.
To ja sobie to zjem.
Ale gdzie...
Ale fajnie nam się od razu... O, owca za mną biega. Wygenerowała się nam wioska od razu. Mamy miejsce.
E, Seba, nie chcę nic mówić, ale ktoś ma owce na chacie. Na, znaczy centralnie na chacie.
Aha, dobra.
Jakbyś mnie znalazł.
No tu jest ten. Lawa. Lawa. O, mamy darmowy piecyk.
O, Seba, widzisz mnie? Zobacz. Seba.
No.
Zobacz tutaj. Chodź tu i zobacz, coś ma tu owce.
No. To jest Stefan.
Tu faktycznie jest dużo owiec. Ty, jeszcze mi tu zbiory niszczą, ja je wyratuję.
Brązowa owca.
Ratować zbiory.
Mamy od razu tego. Możemy zrobić już hodowlę zwierząt, bo mamy yy, tego, zboża dużo.
No.
O Jezu, spadłem. Szkielet.
Czekaj, tu... Ej, wykopałeś tam ten węgiel, nie?
Yy, no tak. Ale tutaj też jest na dole. Ale tam jest szkielet.
Dobra, weź tutaj te dziesięć pochodni, jak możesz.
No, dawaj.
Dawaj, do buzi złapię.
Tutaj są.
A ty tu to wiesz.
Poszukałem cię. O, tutaj coś.
Dobra, czekaj, ja idę w workbenchu nam zrobić łóżka, co?
No dobra.
O, czekaj, owce wepchnę do tego. Do fontanny. Czekaj, do fontanny?
Trudno.
Jak to się... Kurde, nie da się.
Trudno.
Tu jest workbench? Nie, nie, tu.
Teraz zagadka. Trzeba znaleźć workbencha.
No tak, jedna chata miała workbencha i było super. O, czekaj, chyba ta.
Znalazłem.
To ja zrobię łóżko. Łóżka. Daj jedną, daj jedną wełnę, jak możesz.
No łap.
No czekaj.
To dawaj tutaj zamieszkamy. Mamy tu nawet półkę z książkami.
Czekaj, brązowej wełny użyję tylko jednej, żeby jej nie tracić.
Tak. Zamieszkamy tu tylko przez... No, przez jeden dzień.
Dobra, niestety wszystkie.
Potem znajdziemy inną kryjówkę.
Dobra, żeby nie wyglądać tak dziwnie, to ty sobie będziesz spał tutaj,
Nie.
a ja tutaj.
Będę tutaj.
Ja mam tak fajnie ciasno i tu, tu, tu nie spadnę z łóżka.
Hm. A tu zboża jest.
Ale tu duży, duży nawet ta wioska, co?
No nawet jak na wioskę. Ja tam wiesz, nie widziałem za dużo wiosek. Tam, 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 tam.
Wiesz, że musi się pilnować z czasem, nie?
Tak, tak.
Ale tu jeden dzień Minecraftowy trwa tam z dziesięć minut. Czy tam jedenaście.
Wiem, wiem, to wystarczy wszystko.
W następnym odcinku jak znajdziemy sobie tego żelazo, to trochę te owce.
No.
Albo hodowlę się zrobi.
O, już zachodzi słońce.
Dobra, noc się robi. Dobra, to że nic czy się nie zrespiło, to tak... Tak z dwie pochodnie, czy tam trzy trzeba dać.
Dobra. No i my się z wami żegnamy. Cześć.
No to na razie.